Dzień dobry, witam serdecznie przed Państwem i przed Wami Michał Olszak, który jest laureatem konkursów, różnych konkursów, ale dzisiaj wywiad w związku z konkursem dotyczącym Ewangelii Świętego Marka. Ale zaczniemy od tego, Michał, czy masz jakieś pasje w swoim życiu?
Pasję tak, bardzo lubię gotować, podróżować, interesuję się zwierzętami. Bardzo lubię chodzić do różnych ogrodów zoologicznych, jak na przykład gdzieś jedziemy za granicę, to właśnie tam zwiedzamy ogrody zoologiczne też.
A masz jakieś zwierzęta?
Mam chomika.
O, proszę, może jeszcze jakieś przybędą, jeśli...
Tak, jutro może będzie kolejny chomik. Ten, co teraz mam, ma na imię Ignasia, bo na początku miał być Ignaś, ale okazało się, że to dziewczynka i jest Ignasia.
Rozumiem. Michał, pamiętam Ciebie jako ucznia z ogromną dobrą pamięcią. Masz chyba taką dobrą datę dobrą pamięć do twarzy i do dat, no i pewnie też do wydarzeń, skoro udało Ci się wygrać w takich konkursach jak Starożytna Grecja, Rzym i Egipt. Przynajmniej wiem, że brałeś udział w takim konkursie. No i teraz Ewangelia według Świętego Marka, czyli też starożytny świat, też chyba w języku greckim, o ile dobrze pamiętam, tak?
Tak.
A no właśnie. Wiem, że w zeszłym roku też brałeś udział w konkursie Ewangelia według Świętego Mateusza, tylko że lockdown przeszkodził w finale.
Zająłem sobie 8. miejsce, też się dostałem do finału, a w tym roku mi się udało trochę dalej zajść, trzecie miejsce i się bardzo
Trzecie miejsce na 120, no właśnie na 120 uczniów, to myślę, że bardzo wysokie. Tym razem konkurs był online. Powiedz mi, co pozwoliło Ci przygotować się do tego konkursu i zdobyć trzecie miejsce?
pozwoliło. Na pewno chciałbym wspomnieć o mojej mamie, która mi bardzo pomagała. Mama mi zawsze pomaga, jest takim moim wsparciem. W każdym konkursie mi pomaga, mówi, żebym się nie lenił, bo czasami mam takiego lenia, że mi się nie chce uczyć. Wtedy mnie bierze w garść, przygotowuje mnie na maksa. No i z tą Ewangelią, tak jak rok temu, zauważyłem, że bardzo dobrze jest robić notatki z tych Ewangelii, żeby na przykład jak się czyta, to od razu robić z tego notatkę. Takie najważniejsze rzeczy, to bardzo pomaga. I też mama mi wydrukowała z 30 stron testów. Testy z internetu też bardzo pomagają.
A powiedz mi, jak robisz notatki? Czy to są rysunkowe, czy w jaki sposób notujesz? Bo to też jest sztuka.
Także jak na przykład jest Powiem o Ewangelii Świętego Marka. Jak na przykład robię notatki, to piszę, jak się nazywa ten tytuł, o czym to będzie, na przykład przypowieść o siewcy, kolorem zaznaczyć, żeby było widać, że to jest tytuł, a potem pod spodem cytaty, najważniejsze rzeczy, ilu było czegoś, gdzie, jakie ziarna padły, jaki plon wydały, no takie najważniejsze rzeczy i cytaty Pana Jezusa oczywiście też.
Mhm. Rozumiem, że takie notatki stosujesz też na każdej lekcji, tak? Robisz samodzielne notatki na lekcji?
Tak.
Brawo. Michale, to jeszcze raz serdeczne gratulacje. Mam nadzieję, że osiągniesz też dobry wynik w tym konkursie, w tym trzecim etapie. Tego Ci z całego serca życzę i myślę, że wszyscy życzymy. No i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze do zobaczenia na jakimś ciekawym wywiadzie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.